Katarzyna Stypuła, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy prawie pierwszy tydzień marca za nami. U nas znowu powróciły przymrozki, takie po minus dwa, minus trzy do minus czterech w nocy, więc nie wiem, czy będzie widać, ale moje róże, te wszystkie wrażliwsze jeszcze są pod kopczykami, jeszcze nie są przycięte. Rozpoczynaliśmy przycinanie od tych wszystkich odmian, które są bardziej, bardziej odporne, a więc starych, rozrośniętych róż historycznych, odmian róż pnących i odmian okrywowych, natomiast pozostałe róże jeszcze powolutku czekają na to przycinanie. Mam nadzieję, że ta pogoda znowu się ustabilizuje. Prognozy aczkolwiek są na plus, czyli nie nadają znowu mocnych przymrozków, więc mam nadzieję, że powoli, stopniowo wszystkie te róże będziemy mogli w marcu przyciąć. E, oczywiście mam również od Was komentarze i wiadomości, że u Was już róże praktycznie nawet wielkokwiatowe w liściach, więc rzeczywiście w każdym rejonie Polski ta temperatura troszkę inaczej się kształtuje, troszkę inaczej wygląda, dlatego naprawdę pilnie obserwujcie swoje prognozy pogody w swoich rejonach, do nich się dostosowujcie, bo jak kraj długi i szeroki, to niestety jest to niestała, a zmienna, wytyczna i tutaj trzeba już się kierować swoim własnym mikroklimatem w swoim własnym regionie. A ja bardzo się cieszę, że przybywa nas na kanale, że bardzo y, osób sporo nas obserwuje, czy to na naszym Facebooku, czy to na naszym kanale, to znaczy, że treści, które tworzymy, są dla Was pomocne, bardzo mnie to cieszy i właśnie zbliżamy się do pięciu tysięcy subskrypcji, co jeszcze bardziej mnie cieszy, bo widzę, że jednak treści, które przygotowuję, są dla Was pomocne, że ktoś zagląda na nasz kanał. I dzisiaj w związku z tym kolejna ważna informacja, bo do tej pory cały czas mówiliśmy o wiosennym cięciu róż, natomiast dzisiaj poruszymy temat już tego nawożenia, bo to bardzo ważna, kolejna istotna kwestia. Kiedy rozpoczynamy przycinanie róż, to oczywiście róże zostają ze swojej objętości bardzo mocno skrócone zazwyczaj, no i potrzebują takiego kopniaka, a więc czegoś, co pobudzi je do dalszego działania, do wytwarzania tych wszystkich pędów, które muszą przyrosnąć w danym sezonie, no i oczywiście pobudzi ich do intensywnego kwitnienia. A więc bardzo kwestia bardzo, bardzo ważna, właściwe nawożenie róż wiosną. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Róże to rośliny, które potrzebują nawożenia, bo jeśli chcecie od nich uzyskać jak najbardziej intensywną ilość kwiatów, jak największą, i to intensywne kwitnienie ma być rzeczywiście efektem wow, to oczywiście muszą z czegoś pobierać składniki pokarmowe, które rok rocznie pozwolą im się regenerować po tak krótkim lub średnio długim przycięciu i po-, pozwolą nam na takie intensywne kwitnienie. Dlatego wiosna to jest ten moment, kiedy po ścięciu potrzebujemy je odpowiednio nawozić.
I teraz taka uwaga dla wszystkich tych, którzy rozpoczynają dopiero swoją przygodę z różami, ewentualnie rozpoczynają przygodę w ogóle z ogrodem. Najwłaściwszym postępowaniem byłoby sprawdzenie zasobności swojej gleby, a więc pobranie próbek w kilku miejscach ogrodu, zmieszanie tych próbek, przygotowanie je woreczki i wykonanie takich pomiarów w stacji chemiczno-rolnej. Bardzo często teraz już praktykowany jest taki zabieg, że nawet pracownicy takich stacji przyjeżdżają do Was na miejsce, nie musicie takiej stacji sami odwiedzać, szukać, wystarczy znaleźć w internecie, skontaktować się i naprawdę bardzo chętnie ktoś z pracowników podjedzie i takie parametry Wam zostaną pobrane, wykonane, będziecie wiedzieli, jaka jest Wasza struktura gleby, a to bardzo ważne, zwłaszcza dla tych, którzy być może wybudowali dom, ewentualnie zakupili jakąś działkę, ewentualnie po kimś przejęli ogród i rzeczywiście nie wiedzą, nie znają jeszcze struktury swojej gleby, nie wiedzą, czy jest to ziemia dość zasobna, czy jest to ziemia uboga, czy jest to ziemia, która rzeczywiście może jest dość mocno wyjałowiona, dlatego jeśli dla Was to nie jest problemem, poświęcenie tych kilka, kilkudziesięciu złotych na taką właśnie, na takie badanie, to bardzo bym Was zachęcała. Natomiast tych wszystkich, którzy już od dawien dawna użytkują swój ogród, którzy wiedzą, że ziemię mają tam na przykład bardziej gliniastą, ewentualnie bardziej piaszczystą, czy jest to ziemia bardziej zasobna, czy mniej, znają doskonale swoje grunty, więc wiedzą, że y, oczywiście nawożenie też jest wskazane, jest właściwe i dzisiaj zajmiemy się właśnie tym tematem nawożenia naszych róż. Kiedy rozpoczynamy wiosenne nawożenie róż? Oczywiście w tym momencie, kiedy dokonamy ścięcia róż, będziemy rozgarniać kopczyki i marzec to jest naprawdę taki najlepszy termin, kiedy wchodzimy z nawożeniem. Róże potrzebują tego nawożenia i mamy do wyboru szereg, szereg środków, które możemy zastosować, aczkolwiek ja bardzo polecałabym Wam organiczne, naturalne nawożenie przeprowadzane na różach. Najczęściej ja z takim nawożeniem rozpoczynam pracę już jesienią i wtedy właśnie wchodzę z nawożeniem obornikiem. Dlaczego? Po pierwsze, obornik naturalny, ja najczęściej mam do dyspozycji koński, ewentualnie bydlęcy. Mam też oczywiście i kurzak, chociaż jest on mocniejszym nawozem, potrzebuję tej tutaj tej mniejszej dawki w przeliczeniu, to jednak nawóz ten potrzebuje dłuższego, dłuższego uwalniania się i tego, żeby on pięknie mógł przeniknąć do gleby, mógł rozłożyć się i oddać te wszystkie dobre właściwości na wiosnę, dlatego najczęściej stosowany jest przeze mnie jesienią. Oczywiście jest on przykryty warstwą ziemi i wtedy może się swobodnie przy spadającym deszczu, przy opadach śniegu pięknie przez cały ten sezon jesienno-zimowy rozkładać. W tym roku jednak takim końcowym zabiegiem nawożenia, który był przeze mnie przeprowadzany jesienią, było wapnowanie. Jak wiadomo, kiedy stosujemy wapno, nie stosujemy żadnych innych nawozów, bo to jest naturalny chemiczny proces, że wapno blokuje nam wszelkiego rodzaju inne nawozy, a więc jeżeli stosowalibyśmy wapno i dodatkowo jakieś inne nawozy, no to niestety tracimy tylko właściwości tych nawozów, bo nie zostaną one nam tutaj pięknie zaabsorbowane przez glebę, więc to jest zabieg, który wapnowanie nie łączymy z żadnym innym. Dlatego jesienią nie był przeze mnie używany obornik, a ponieważ ja mam tutaj rabaty ziemne, więc obornik będę mogła zastosować teraz. Po drugie, dlaczego jestem tak bardzo, bardzo zwolenniczką obornika? Jest to nawóz naturalny, organiczny, który nie tylko daje nam wszelkiego rodzaju mikroelementy, super składniki, azot, wszystkie te bogate składniki do gleby, ale również daje nam do gleby żywe stworzenia, a więc całą tą florę mikrobakteryjną, te wszystkie grzyby, bakterie, to wszystko, co pobudza nam glebę do życia, poprawia jej strukturę, poprawia jej jakość, zwiększa występowanie próchnicy w glebie, no a więc same zalety, same zalety, plus to, że jest to nawóz bardzo ekologiczny, bo dany nam od stwórcy, dany nam od zwierząt, a więc jak najbardziej naturalny. Dlatego bardzo Was zachęcam, jeśli uważacie, że dla Was jest on trudno osiągalny i dla Was jest prościej pójść do marketu i za, kupić nawóz sztuczny, mineralny, to jednak nie jest on aż tak trudny do zdobycia. Naprawdę zachęcam Was, zamiast jechać do marketu autem, to wybrać się na wycieczkę poza miasto. Na pewno tam widać, gdzie są jakieś pryzmy, jakieś baloty, jakieś siano, jakaś słoma. Tam są też najczęściej zwierzęta i tam o taki nawóz właśnie typu obornik warto jest zapytać. Przy okazji wspieracie rolników, przy okazji zaopatrzycie się na pewno w jakieś dobre wiejskie jaja i yy, no mam nadzieję, że podejmiecie yy, takie właśnie chęć zdobycia tego nabornika naturalnego, bo yy, zalecam Was, nawet jeśli stosujecie tylko i wyłącznie takie nawożenie chemiczne, to na takich słabszych glebach naprawdę polecane i wskazane jest nawożenie obornikiem co trzy lata, natomiast, natomiast w przypadku gleb żyźniejszych wystarczy co cztery lata, ale to jak najbardziej dodawanie tego żywego stworzenia na naszą glebę jest naprawdę bardzo wskazane. Kochani, obornik naprawdę to jest dawca życia w naszej glebie i y, oprócz tego, że poprawia nam próchnicę, strukturę, jakość gleby, to również przeciwdziała erozji w glebie, a więc bardziej zatrzymuje wodę w glebie. Y, to bardzo ważna, istotna informacja, zwłaszcza podczas kwitnienia róż, kiedy te róże bardzo, bardzo intensywnie kwitną y, i przy, przychodzą, prawda, susze. Obornik jak najbardziej również y, nam pomaga za-, zatrzymywać wodę w glebie, więc jest wskazany. No i oczywiście nawóz odnawialny, nawóz naturalny, nawóz ekologiczny, dlatego bardzo Wam Polecam i bardzo Was zachęcam. Ja po rozgarnięciu tutaj wszystkich moich kopczyków, wtedy właśnie przy rozgarnięciu, kiedy obcinam różę, mam tą ziemię fajnie pobudzoną, fajnie spulchnioną i wtedy właśnie będę stosowała nabornik, obornik, będę stosowała nawozy, jednocześnie pamiętając zawsze, żeby ten nawóz, czy organiczny, czy mineralny, przemieszać z ziemią, a więc żeby nie pozostawić go na tej zewnętrznej, górnej warstwie gleby i doprowadzić do tego, że on się bardziej ulotni nam w powietrze. Właśnie zawsze przemieszamy go z glebą, wtedy nam pięknie wchłonie, wpłynie tutaj te wszystkie swoje składniki dotrą łatwiej nam właśnie do gleby. A jeśli chodzi o dawkowanie, to polecałabym taką ilość około kilograma do półtorej kilograma obornika na metr sześcienny i oczywiście nie tylko bardzo bliskiej okolicy róży, ale rzeczywiście przemieszaniu, rozgarnięciu tego obornika dookoła, bo tak jak nam wysoko, pięknie, strzeliście rośnie róża, tak również dookoła rozkładają nam się korzenie. One nie są korzeniem palowym stricte jak marchewka, tylko jednak one pięknie rozkładają się pod rośliną i tak też musimy zawsze przeprowadzać nawożenie, a więc rozsypywać te nawozy dookoła pięknie róż, nie tylko przy samym tutaj miejscu okulizacji. Kolejnym elementem, który włączamy w nawożenie naszych róż, są oczywiście również nawozy sztuczne, nawozy chemiczne, a więc nawozy mineralne. Nawozy, które stosujemy na wiosnę, mamy właściwie do wyboru. Najbardziej optymalne to są nawozy wieloskładnikowe, bezchlorkowe i tutaj y, oczywiście najważniejsze y, składniki N P K, czyli azot, y, potas, fosfor y, i to są jakby optymalne nawozy. Oczywiście skład ten występuje we wszystkich nawozach, jakie by, jakie by nie były na rynku. Generalnie nie pokazuję Wam tutaj, co udało mi się gdzieś tam do, zakupić w sklepie ogrodniczym, ponieważ mamy naprawdę ma-, maksymalną, dużą ilość firm. Każda z nich produkuje nawozy stricte przeznaczone, dedykowane różom, więc jeśli nawet macie właśnie problemy z tym nawożeniem, a więc z tym wykonywaniem nawozów nawozami jednoskładnikowymi, w których są konkretne nawozy, to zalecałabym nawet nie kombinować, no chyba że macie takie nawozy, już zostały Wam z poprzednich lat, to oczywiście jak najbardziej należy je wykorzystać, bo nawozy, jak wiadomo, są drogie. Ale właśnie najłatwiej jest kupić nawozy dedykowane, nawozy wieloskładnikowe, w których mamy już cały ten optymalny skład mm, właśnie w strukturze. Nie musimy się aż tak wysilać, żeby, żeby wiedzieć, że dajemy tyle procent tego, tyle procent tego, tylko właśnie to nawożenie wykonujemy teraz. Jeśli stosujemy takie nawozy wieloskładnikowe, jak na przykład hydrokompleks, jak na przykład Jaramila, jak na przykład azofoska, to to pierwsze nawożenie to jest właśnie teraz, czyli nawożenie koniec marca, cały marzec, aż do kwietnia. I uwaga, takie nawożenie będziemy musieli powtórzyć, a więc powtarzamy takie nawożenie po pierwszym kwitnieniu. To jest przełom czerwiec, lipiec i pamiętajmy, że takie nawożenie powinniśmy zakończyć do końca lipca. A więc później sierpień, wrzesień absolutnie nie dajemy już nawozów wieloskładnikowych, nawozów, które cały czas produkują i uwalniają nam, yy, znaczy uwalniają nam azot i powodują wzrost, yy, produkcję yy, tego masy zielonej, co nam się właśnie prze-, przekłada w to, ponieważ one uwalniają się dość szybko, do trzech miesięcy takie nawozy są już rozłożone i zobaczymy to właśnie w przyroście tych pędów, w przyroście tych liści, właśnie w tej pierwszej fazie one bardzo szybko działają i właśnie takie nawozy są nam potrzebne. Jeśli boicie się albo nie wiecie, nie chcecie tych zabiegów nawożenia powtarzać, to możemy zastosować nawozy jeden raz i są to nawozy typu osmocote, ale ja nie polecam też Wam żadnej firmy, bo po pierwsze te nawozy są bardzo drogie, musicie mieć to na uwadze. Jeśli chcecie zaoszczędzić na czasie, na powtarzalności zabiegów, to jak najbardziej wszystkie nawozy typu osmocote możecie stosować i to jest to jednorazowa dawka, jak najczęściej stosowana właśnie teraz w marcu, ponieważ nawozy te są otoczkowane i one będą się długo, długo uwalniać, też w zależności od tego, co macie na opakowaniach napisane, czy jest napisane, że to jest na przykład do, uwalniane do sześciu miesięcy, czy do dziewięciu miesięcy. Teoretycznie, jeśli mamy sporo deszczu, sporo opadów i mamy jeszcze czasami to nawodnienie kropelkowe, to oczywiście te nawozy szybciej będą nam się uwalniały w glebie, ale co jest ważne, zawsze wykonujcie takie nawo-, nawo-, nawożenie z graczką i zawsze przegarnujcie takie nawozy razem z glebą, a więc tak jak tutaj w moim przypadku mam tutaj hydrokompleks zmieszany z nawozem azotowym, to jeśli biorę sobie na metr kwadratowy takie dwie garści, to jest około dwudziestu pięciu gram, to oczywiście nie sypię tylko i wyłącznie pod róże, tylko sypię po całej powierzchni.
I oczywiście muszę taki nawóz przegracować, ewentualnie pazurki, jakiś inny sprzęt, który jest dla Was pomocny. I taki nawóz powinien być przemieszany z glebą, wtedy on naprawdę najszybciej, najfajniej nam się rozłoży i najszybciej będzie nam na tej rabacie, jego działanie będzie najszybciej zauważalne, będzie on najszybciej nam oczywiście procentował. Przypomnijmy jeszcze dawki, jeśli chodzi o nawozy mineralne, a więc takie sypane, to około dwóch garści, w jednej mamy dwadzieścia pięć gramów i około dwóch, czyli około pięćdziesięciu gramów na jeden metr kwadratowy. Jeśli nie mamy naprawdę dostępu do obornika naturalnego i używamy obornik sztuczny, obornik granulowany, to około osiemdziesiąt gram na jeden metr kwadratowy, a więc to jest tak około czterech garści, bo to oczywiście taki nawóz, a obornik waży inaczej, to waga oczywiście tych nawozów nie jest taka sama. No i jeśli mamy przekompostowany obornik naturalny, to tak od półtora do dwóch kilogramów spokojnie na jeden metr kwadratowy możemy stosować. Jeśli mamy właściwą strukturę ziemi, właściwe nawożenie, to jak najbardziej nie przeszkadza nam to w stosowaniu swoich własnych sposobów. A więc y, widzę ostatnio, że wiele osób y, stosuje mączkę bazaltową, co też jest jakimś wzbogaceniem naszej gleby. Oczywiście ona wspomaga, ale jakby mączka bazaltowa nie zastąpi nam wszelkiego rodzaju nawożenia i tego, że nasza gleba powinna być zasobna. Y, używane są banany, używane są wszelkiego rodzaju y, żywokost, pokrzywa, a więc wyciągi różnego rodzaju gnojowice z tych roślin. Też jak najbardziej wszystko y, czytajmy, jakie są proporcje, a więc jeśli robimy gnojowicę, to wiadomo, że to stężenie będzie mocne, wtedy najczęściej rozcieńczamy takie nawozy jeden do dziesięciu, a więc litr takiego nawozu na dziesięć litrów wody w konewce. Dlatego możemy naprawdę wszystko stosować w naszych ogrodach, wszystko z umiarem, powoli. Nasze rośliny na wszystko odpowiedzą, więc trzeba mieć doświadczenie i powolutku, powolutku wdrażać wszelkiego rodzaju nowe sposoby nawożenia. I bardzo ważna rzecz, nie nawoźmy bardzo mocno nawozami mineralnymi, zwłaszcza roślin, krzewów róż, które były posadzone w ostatnim czasie przez nas, ponieważ zwłaszcza te nawozy wieloskładnikowe i nie daj Boże chlorkowe, jeśli jest tam chlor, to wszystko przyczynia się do tego, że one bardzo szybko działają, bardzo szybko uwalniają sole w nich zawarte, a więc powodują szybkie zasolenie podłoża. No a niestety, jeśli zasolenie podłoża, no to jest niestety zahamowanie wzrostu roślinie, bo to jest niestety sparzenie i zaszkodzenie naszym korzeniom, a więc to jest pierwszy z błędów, przenawożenie, zbyt mocne nawożenie, a więc zasolenie podłoża. Dlatego zwracajmy uwagę, lepiej troszkę mniej dać nawozów niż przedobrzyć i spowodować sobie o wiele gorsze stany w roślinach. Jeśli ewentualnie damy mniej tych nawozów, a potem w trakcie sezonu będziemy widzieli, że są jakieś zmiany na liściach, czy to niedobór żelaza, chloroza, czy to inne jakieś występujące procesy, zawsze możemy wtedy wspomóc róże nawożeniem dolistnym. To jeszcze nie jest tragedia, a większą tragedią będzie naprawdę przenawożenie. I kolejny błąd to jest mieszanie wszelkiego rodzaju nawozów, jakie mamy dostępne, a więc mieszanie nawozów długo uwalniających z nawozami wieloskładnikowymi. To jest naprawdę taki ogromny miszmasz, bo to też jest niesamowita bomba taka dla roślin, to też spowoduje nam raczej zasolenie niż, niż da nam dobre rezultaty. Więc to jest naprawdę kolejny błąd, jaki występuje podczas nawożenia, bo chcemy przedobrzyć tym roślinom, a to raczej nam się przedobrzy w drugą stronę, na pewno nie pomoże naszym roślinom. I ostatni bardzo ważny błąd podczas nawożenia to zbyt późne nawożenie, bo teraz wiosną róże potrzebują tego mocnego zasilania. Teraz będą wchodziły w najbardziej istotny cykl sezonu, a więc wzrastanie, kwitnienie, więc wykonujemy teraz właśnie marzec, początek kwietnia, ewentualnie to nawożenie. Jeśli mamy to nawozy wieloskładnikowe, to musimy powtórzyć je po pierwszym kwitnieniu czerwiec, lipiec i pamiętajmy, do końca lipca, absolutnie potem nie stosujemy już nawozów, zwłaszcza azotowych, bo powoduje to nam przyrost masy zielonej, tego, że ciągle wytwarzane są młode, niezdrewniałe, delikatne pędy i takie pędy właśnie nie powinny nam wchodzić w strefę, w czas spoczynku, czyli w ten okres jesienno-zimowy, bo właśnie takich pędów uszkodzenie najczęściej występuje mrozowe, czy to przez wiatr, czy to przez mróz i wtedy mamy tylko i wyłącznie w naszych różanych krzewach straty. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że przekazałam Wam zwięźle całą najważniejszą wiedzę dotyczącą nawożenia róż, a my będziemy się spotykali, mam nadzieję, w ciągu całego sezonu. Będziemy Wam pokazywali, co się dzieje w szkółce i jak przebiegają prace na naszych rabatach. Życzę Wam bardzo udanej pogody w tym sezonie, a więc jak najmniej chorób, które by atakowały nasze różane krzewy, a jak najwięcej radości z kwitnących różanych krzewów. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.